Cześć, zapraszamy na kolejną super recenzję. Tym razem mamy dla Was Aqua Marina Fusion. Fusion to najmniejsza rodzinna deska. Jej rozmiar to 10’4, jednak jest w stanie unieść ciężar do 130 kg, czyli na spokojnie rodzic z małym dzieckiem będzie mógł pływać na tym setupie. Przez minimalnie węższą szerokość, czyli 76 cm, deska będzie szybsza, ale to jeszcze nie jest kształt deski typu tourer. Jej sporą zaletą jest możliwość podłączenia siedziska kajakowego. Manewry na tej desce są mega łatwe. Dzięki rozmiarowi 10’4 deska jest bardzo zwinna, a zarazem stabilna. Czas wejść na wodę. Pad antypoślizgowy jest na całej górnej części deski, dzięki czemu nie ma opcji poślizgnięcia się w trakcie pływania. Opcję podłączenia siedziska kajakowego mają modele Breezy, Vapor i Fusion. Te deski posiadają dodatkowe oczka, dzięki którym można zamocować uniwersalne siedziska kajakowe. To idealny zestaw dla każdego, sup i kajak w jednym. Siedzisko kajakowe jest uniwersalne, możemy regulować tylne i przednie pasy. Przy ustawieniu siedziska trzeba pamiętać o wyregulowaniu go w ten sposób, by tylnia część podtrzymywała plecy. W momencie korzystania z supa jako kajaku warto zmienić wiosło na kajakowe, czyli wiosło z dwoma piórami. Czas na kolejny test na wodzie. W kajakowym wiośle są pierścienie, które zapobiegają kontakt wody z dłońmi, by przy długim pływaniu mieć jak najdłużej suche ręce. Każdy znajdzie coś dla siebie. Jeden woli stać, drugi woli siedzieć. Jedna i druga technika pływania jest bardzo prosta.